Też kupię ci taki.
Widzisz, to jest mąż.
Sama sobie kupię.
Pozwoliłeś kobiecie interes otworzyć, to teraz masz. Co nie, szwagier?
Tak jest. Dlatego nasze nie pracują.
Od długiego czasu cały czas noszę w sobie obrazy, takie pocztówki z tamtych czasów, które gdzieś cały czas nie dawały mi spokoju.
Wasze zdrowie.
Właśnie z moich lat młodzieńczych, jak byłem dzieckiem, z tego czasu transformacji i już jako dorosły facet zacząłem się zastanawiać nad ludźmi, których spotkałem wtedy, czyli nad moimi rodzicami, nad ich przyjaciółmi, nad ich losami tak naprawdę, a przede wszystkim nad kobietami, ponieważ to był czas, kiedy i mój ojciec wyjechał z Polski za granicę na parę lat, więc ja zostałem w domu z moją mamą, starszą siostrą. I jako dorosły facet zacząłem się zastanawiać, jakich wyborów mogły dokonywać w tamtym czasie. Kiedy myślę o bohaterach, nie dzielę na mężczyzn i na kobiety i potem wybieram, kto będzie dla mnie ciekawszy. Więc gdzieś ten człowiek zawsze jest u mnie w centrum i zawsze patrzę, czy to na kobietę, czy na mężczyznę z perspektywy po prostu człowieka, jednostki, ale na końcu zawsze decyduję, że to będzie ona, a nie on, ponieważ gdzieś przynajmniej w tym momencie jest mi bliżej. I dlatego być może mi łatwiej też opowiadać o kobietach, być może lepiej je rozumiem, ale też mam wrażenie, że jest tyle w środku w kobiecie, w bohaterze, że to jest nieskończone morze opowieści i to mnie bardzo fascynuje.
Co pani dolega?
Nie mogę spać.
Przestań, jeszcze ktoś nas zobaczy.
Mam wrażenie, że kiedy człowiek jest na granicy, kiedy stoi nad przepaścią, jest bezbronny i wtedy można naprawdę głęboko sięgnąć do jego wnętrza i jest szansa, że dotkniemy wtedy, ja jako autor czy reżyser dotknę wtedy jakichś takich najistotniejszych, najbardziej prawdziwych, tych najgłębszych rzeczy w człowieku i dlatego pewnie decyduję się na opowiadanie o ludziach złamanych.
Czy to, co nas napędza, to miłość?
Gorąco.
Co nam daje miłość?
Pierwszy raz rozmawiałyśmy dzisiaj ze sobą.
Zawsze tylko się kłaniamy.
Jedyna rola, do której robiłem zdjęcia próbne, to była do roli Agaty. I nie ze względu na to, żeby sprawdzić aktorki, tylko cały czas wiedziałem, co chcę opowiedzieć poprzez tę postać, ale cały czas nie wiedziałem, nie znalazłem dla niej ciała. I nie mogłem sobie wyobrazić przez długi czas, jak ta Agata, jaka powinna być, bo to nawet nie chodzi o ciało, to chodzi o energię, którą aktor wnosi ze sobą. I dlatego zdecydowałem, że zrobię zdjęcia próbne właśnie do roli Agaty, którą zagrała Julia Kijowska. A tak naprawdę z Martą Nieradkiewicz pracowałem już przy poprzednich filmach, więc było to dla mnie naturalne. Poza tym bardzo chciałem z nią pracować i sobie nie wyobrażałem, żeby to zagrała inna aktorka. Z Magdą i z Dorotą tak samo, ale z chłopakami również. Andrzej Chyra, Tomek Tyndyk, Łukasz Simlat, Marcin Czarnik. No to są aktorzy, których chciałem spotkać i z którymi chciałem pracować.
Ksiądz Andrzej miał obrus, pożyczył mi obrus.
Zanim zacząłem robić filmy, pamiętam, obejrzałem Śmierć pana Lazarescu, do którego to filmu Oleg Mutu robił zdjęcia i zakochałem się po prostu w sposobie, bo to nawet nie chodzi o tę stronę wizualną, ale urzekł mnie sposób, w jaki Oleg patrzy na ludzi. I to jest coś niezwykłego, to jest ogromny talent, uważam, i ogromny dar, który on ma. On potrafi zbliżyć się kamerą do człowieka i zgubić obiektyw, kolokwialnie mówiąc. Nagle okazuje się, że nie ma bariery między widzem a bohaterem. I to jest niesamowity talent, który Oleg posiada. Potem obejrzałem następne jego filmy, Siergieja Łoźnicy czy Krystiana Mungiu. I to było moje ogromne marzenie, żeby z nim pracować. Od wielu lat. I zdecydowałem, że akurat, że może jest dobry moment przy moim trzecim filmie, żeby się do niego odezwać. Myśmy się nie znali. Zdobyłem do niego numer. I na rok przed zdjęciami Oleg przyleciał do Polski na 3 dni. Zrobiliśmy jeden dzień zdjęciowy, zrobiliśmy postprodukcję tych zdjęć i potem stwierdził, że zrobimy razem film, bo nam się bardzo dobrze pracowało i przyjechał rok później do Polski i zrobiliśmy ten film. Więc to była genialna przygoda do tego stopnia, że planujemy już następny film razem robić.
Miłość jest trudniejsza niż to, co możecie usłyszeć o niej tutaj na niedzielnym kazaniu.
Dla mnie jako dla filmowca jest to ogromny zaszczyt móc pokazać w Berlinie film. A potem jeszcze nagroda Srebrny Niedźwiedź za scenariusz, no to już było spełnienie marzeń. Jest to, o tyle to było bardzo ważne dla mnie, ponieważ to pokazuje, że warto walczyć o swoje marzenia, warto upierać się przy swoim i mimo, że momentami jest ciężko, bo jednak nie robię komercyjnych filmów i nie zawsze jest łatwo je finansować i w trakcie pracy również okazuje się, że jest wiele dołów, które trzeba przeskoczyć, to taka nagroda i bycie w ogóle, przede wszystkim bycie tam i pokazywanie swojego filmu z twórcami w konkursie, których cenię od lat, że ma to sens. Myślę, że to było ważne dla wszystkich, którzy robili ten film, z którym robiliśmy razem ten film. Dla całej ekipy artystycznej, dla aktorów moich wspaniałych, którzy pojechali ze mną do Berlina, ale również dla ekipy technicznej. Ja mam takie szczęście, że spotykam ludzi, z którymi robię film, oddanych ludzi, którzy chcą tworzyć kino. I nie mówię tylko o tej właśnie stronie stricte artystycznej. Mówię również o tej stronie technicznej, bez której ja bym filmu nie zrealizował. Ja jako reżyser jestem silny, tak jak moja ekipa, która za mną stoi. I ja mogę zrobić film, kiedy ci ludzie będą za mną stali i myślę, że dla nich to jest też ważne, że jednak nasza praca ma dla innych sens. Dla ludzi, którzy przyjdą za chwilę do kina, bo mam nadzieję, że przyjdą. Sprzedaliśmy film do 30 krajów, co jest niesamowite, co również w jakiejś mierze pewnie ułatwił Berlin. I to jest szczęście, że film będzie dystrybuowany w kinach właśnie na całym świecie.
Co chcesz tym osiągnąć?
Zrobię wszystko dla ciebie.
Mimo iż akcja filmu toczy się na przełomie lat 89 roku i 90, to mimo wszystko od strony emocjonalnej ten film jest współczesny. Dlatego jest rozumiany przez wszystkich. My ludzie zawsze kochaliśmy, cierpieliśmy, byliśmy szczęśliwi, byliśmy nieszczęśliwi. Więc takie rzeczy nie mają czasu, nie znają geografii czy granic między krajami. Więc pod tym względem zarówno w Polsce i za granicą, czy to jest Od Polski na wschód, czy od Polski na zachód, czy widzowie urodzili się w 90 roku, czy w 70, ten film jest rozumiany. Zjednoczone Stany Miłości wchodzą do kina 29 lipca.
No to skacz.
Jest to film, który zrobiliśmy wszyscy, naprawdę wszyscy. Ja, aktorzy, cały mój ten pion artystyczny, bardzo szczerze. Jest to film, który powstał z naszych serc. Chodźcie do kina.